Jest pan przewodniczącym sekcji banków spółdzielczych od kwietnia, od walnego zgromadzenia Związku Banków Polskich. Już pan się wdrożył w tę nową rolę?
To są pierwsze miesiące mojej pracy na tym stanowisku, zapoznanie się z obowiązkami, pierwsze prowadzenie posiedzenia sekcji. Także nie mogę powiedzieć, że w te kilka miesięcy da się wdrożyć we wszystkie procesy, które w Związku Banków Polskich, a w szczególności w sekcji banków spółdzielczych i banków zrzeszających są, dzieją się, bo jest to za duży obszar działania. No niemniej jednak staram się tutaj do, dorównać tej, te, temu poziomowi, jaki poprzeczki, jakiej ustanowił przede mną mój poprzednik, prezes Bartosz Kublik, który teraz jest wiceprezesem Związku Banków Polskich.
I jakie są teraz najważniejsze tematy na stole?
Na stole nieustannie to jest kwestia regulacji związanych z sektorem, to jest to wyzwanie, zamiana wskaźnika referencyjnego WIBOR-u na WIRON, no i oczywiście kwestia pozwów związanych z WIBOR-em. Bezpieczeństwo, cyberbezpieczeństwo w szczególności, no to są rzeczy, które cały czas funkcjonują.
Od stycznia ma się pojawić regulacja, czy już się pojawia regulacja, ale będzie obowiązywała, dotycząca barwienia bankomatów, znaczy banknotów w bankomatach w przypadku napadów. Proszę powiedzieć, czy to jest jakieś duże zagrożenie dla banków spółdzielczych, które ze względu na wysokie koszty mogą chcieć rezygnować z bankomatów?
Znaczy je, znaczy jest to duże wyzwanie dla banków i może tutaj się pojawić zagrożenie, że nie we wszystkich bankach, nie we wszystkich bankomatach da się takowe systemy zainstalować, bo po prostu nie będzie rozwiązań pod dany model, co może spowodować, że te najstarsze egzemplarze znikną z rynku, a banki będą sobie zadawać pytanie, czy ekonomicznie uzasadnionym jest zamiana na nowe urządzenia wyposażone w takie systemy. Także jest to, jest to rzeczywiście zagrożenie, no jest to też duże wyzwanie dla nas i organizacyjne, i finansowe.
Jedno z ważnych pól działania banków spółdzielczych to jest obszar finansowania rolnictwa. Tutaj widzi pan jakieś problemy?
To znaczy, no, rolnicy stają się coraz bardziej przedsiębiorcami i coraz bardziej nimi są zainteresowane banki komercyjne. Widzimy po wskaźnikach, że ten udział w kredytowaniu sektora agro, nazwijmy to, bo to już bardziej tak trzeba traktować, trochę spada. Oczywiście teraz ten ostatni, powiedzmy, bieżący miesiąc, bieżący kwartał to będzie wzrost związany z tymi kredytami promocyjnymi, znaczy promocyjnymi, preferencyjnymi na płynnościowymi na dwa procent. No niemniej jednak jest to wyzwanie, bo w tej chwili ci rolnicy są bardziej przedsiębiorcami niż, niż klasycznymi rolnikami, z którymi współpracowaliśmy przez lata i bardziej są postrzegani jako istotny element dla banków komercyjnych.
No tak, ale tu jest jeszcze jest problem tego, że e, według przepisów zaczyna się traktować część rolników, przedsiębiorców jako konsumentów, jeżeli biorą niższe kredytowanie, a jeżeli biorą wyższe kredytowanie powyżej dwustu tysięcy, no to są traktowani jak przedsiębiorcy.
Tu, tu jest ten, tu jest ten dualizm niestety. No, no cóż, my mo-, mo-, możemy tylko wypełniać przepisy prawa, jakie funkcjonują. Nie możemy ich zmieniać, więc tam, gdzie trzeba traktować rolnika jako konsumenta, jak, jako osobę fizyczną, to tak go traktujemy. Tam, gdzie on jest rolnikiem, a, a w szczególności no, nie ma takich problemów wtedy, kiedy ta działalność rolnicza prowadzona jest w formie innej niż osoby fizycznej, czyli swego rodzaju spółka czy, yy, czy in, inna tego typu funkcjonalność.
A co z bazą członkowską? Tutaj od lat się mówi o tym, że baza członkowska banków spółdzielczych stoi w miejscu, nie rozszerza się. Ma pan jakieś pomysły na to?
Yy, to znaczy, ja myślę, że te, ten temat to, to jest temat, który wymaga dłuższego przedyskutowania. To nie jest kwestia tylko tego, czy my yy, nam rośnie ta liczba członków, czy nie. Trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, czy my chcemy posiadać nowych członków, czy nie. A poza tym, i kim oni mają być? A druga kwestia jest to, że ta duża baza członków powstała w czasach, kiedy te członkostwo było obowiązkowe, żeby korzystać z kredytowania, więc ten obraz w wielu bankach, ja nie mówię, że we wszystkich bankach spółdzielczych, jest przez to wypaczony tej bazy członków.